W mojej piersi coś mi gra, bum bum robi cały czas. To jest serce, pompa mocy, co do każdej komórki trafi. Płynie krew, niosąc tlen od stóp do głowy co dzień. Dzięki niemu żyje ciało, nawet kiedy śpimy w cieniu. Bum, bum, serce gra, krew płynie w rytmach dnia. Tlen i siła w każdej kropli, moje serce nigdy nie zwolni. W mojej piersi coś mi gra, bum bum robi cały czas. To jest serce, pompa mocy, co do każdej komórki trafi. Płynie krew, niosąc tlen od stóp do głowy co dzień. Dzięki niemu żyje ciało, nawet kiedy śpimy w cieniu. Bum, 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 serce gra, krew płynie w rytmach dnia. Tlen i siła w każdej kropli, moje serce nigdy nie zwolni. Gdy biegnę, tańczę albo skaczę, szybciej bije w mojej piersi. Bo chcę pomóc moim mięśniom, by były jeszcze dzielniejsze. A gdy śpię lub siedzę sobie, serce zwalnia lekko rytm, ale nigdy się nie zatrzyma. To życia najpewniejszy beat. Beat. Bum, bum, serce gra, krew płynie w rytmach dnia. Tlen i siła w każdej kropli, moje serce nigdy nie zwolni. W żyłach, tętnicach, naczyniach drobnych krew jak rzeka płynie zgodnie. Wszystko działa jak orkiestra, dyrygent jest w nas. To serducho, co bez przerwy gra swój cudny bas. Bum, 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 serce gra, krew płynie w rytmach dnia. Tlen i siła w każdej kropli, moje serce nigdy nie zwolni. Bum, bum, serce gra, krew płynie w rytmach dnia. Tlen i siła w każdej kropli, moje serce nigdy nie zwolni. Bum, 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 serce gra, krew płynie w rytmach dnia. Tlen i siła w każdej kropli, moje serce nigdy nie zwolni.